Dachy budynków po latach eksploatacji wymagają remontu. Jest to efekt działania warunków atmosferycznych, w tym promieniowania UV. Odwiedziliśmy firmę Proof-Tech, która opracowała technologię renowacji dachów opierającą się na ekologicznych, wodorozcieńczalnych powłokach, aplikowanych zarówno na dachy wykonane z papy bitumicznej, podłoża blaszane oraz na folie dachowe. Zobaczmy zatem, jak przebiegały prace nad produktem. Technologia była obecna od lat na zachodzie Europy. Trzeba ją było jednak dostosować do polskich warunków, a więc m.in. wyprodukować w odpowiedniej cenie. W efekcie miała powstać lekka, szczelna powłoka, bez szwów i łączeń, gwarantująca wysoką trwałość i odporność na warunki atmosferyczne, zabezpieczająca dach, jak i poddasze przed nagrzewaniem się i nie wymagająca konserwacji. Na podstawie receptury w zakładzie produkcyjnym Proof-Tech przygotowywany jest produkt. Gdy produkt przejdzie pomyślnie wszystkie badania, można go przekazać przeszkolonym ekipom wyspecjalizowanym w nakładaniu powłoki hydronylon. Najpierw przygotowywane jest podłoże. Powierzchnia dachu jest oczyszczana. Usuwane są pęcherze, które utworzyły się pomiędzy warstwami papy. Następnego dnia, gdy dach wyschnie, nanoszona jest cienka warstwa podkładowa wyrównująco zamykająca. Następnie aplikowana jest druga warstwa podkładu, w której umieszczana jest siatka techniczna stanowiąca zbrojenie powłoki. Na koniec za pomocą urządzenia natryskowego aplikowana jest warstwa nawierzchniowa. W ten sposób uzyskiwana jest jednolita powłoka pokryć dachowych. W ciągu roku firma Proof-Tech poddaje renowacji setki tysięcy metrów kwadratowych dachów w Polsce. Głównie są to budynki użyteczności publicznej, hale produkcyjne czy bloki mieszkalne.